Cześć, tu Ogrodnik dla Zabawy. Dzisiaj odpowiem na Wasze pytania o hydroponikę, a w następnym odcinku pokażę Wam, jakie są szkodniki i jak z nimi walczyć, żeby rośliny nam dobrze rosły i żeby nie było tak, że ktoś ma złą rękę do roślin. Bo to często jest właśnie tak, że przychodzi szkodnik i nagle roślina umiera, nie wiedzieć dlaczego. Więc dzisiaj zacznijmy o hydroponice. Hydroponika jest to takie podłoże i taki sposób uprawy, który wiąże się z tym, że siłami kapilarnymi woda podciąga się w górę do rośliny, do korzeni rośliny i roślina w ten sposób dostaje składniki odżywcze. Ponieważ jest w hydroponice, dostaje też tlen, bo, bo są przerwy powietrzne między poszczególnymi drobinkami tego podłoża i tak roślina dobrze sobie rośnie. Na dnie tej doniczki jest woda i ta woda kapilarnie, siłami kapilarnymi podchodzi w górę. Większość roślin lubi to podłoże i nie ma z tym problemu. Myślę, że nawet wszystkie rośliny można zaryzykować, że, że wszystkie rośliny mogą rosnąć w podłożu hydroponicznym, tylko nie wszystkie rośliny mogą być uprawiane w hydroponice, czyli w sukulentach nie wyobrażam sobie, żeby tam był ciągły dostęp wody. Więc myślę, że przelewanie tego podłoża jak najbardziej tak, a sam dostęp bezpośredni nie wiem, muszę spróbować, nie, nigdy nie próbowałem. Jeśli chodzi o rośliny, które dobrze rosną, na pewno są to alokazje. To jest jedna alokazja, aha, więcej nie przyniosłem, <laughs> jedna alokazja, ale mam dużo alokazji w hydroponice, rosną doskonale i na pewno polecam. Tutaj dla odmiany jest anginka, geranium, które z Wami wsadzałem też. Jest to dwie sadzonki, które no wybujały mi tu strasznie, więc muszę z nimi coś zrobić. Geranium ucinamy, ono się rozrasta. Bardzo łatwa roślina, bardzo fajna, w hydroponice czuje się doskonale. Imperial Green Philodendron. Pytaliście o niego, więc też go pokażę. W hydroponice jest mu bardzo dobrze. Ma niestety efekty działania szkodników, o których opowiem Wam właśnie w następnym odcinku, ponieważ te szkodniki mogą spowodować śmierć rośliny i to w bardzo szybkim tempie. Ja zobaczyłem to troszkę za późno, dlatego efekt jest taki, że no nie ma tutaj jednego liścia dużego i jednego małego liścia, tutaj był odrost. Niestety też roślina go zgubiła, dokładnie zgnił u podstawy i odpadł. Więc w następnym odcinku opowiem, co zrobić, żeby tak nie było. Jeśli chodzi o inne rośliny, które lubią podłoże hydroponiczne, jest to na przykład syngonium, syngonium, które rośnie znakomicie i ono rośnie nawet lepiej u mnie w hydroponice niż drugie takie same mam w ziemi, w bigosie, więc to rośnie jeszcze lepiej i fajniej. Więc na, i jest bardzo sztywne, zobaczcie, tutaj nie ma nawet palika w nim. I ono rośnie w górę, a nie, a nie rozkłada się, jak to syngonium lubi i, i wtedy ma ten brzydki pokrój. Philodendron To jest Green Princess. No to, to, to już jest mistrzyni w ogóle, bo ona świeże przyrosty, jak widzicie, i ona uwielbia hydroponikę. Uważam w ogóle, że to jest jedna z, naj, z najłatwiejszych roślin i polecam ją początkującym, ponieważ ona sama chce rosnąć. Pokażę Wam jeszcze coś. To jest awokado. Awokado, które rośnie w hydroponice. Tak, ono ma tutaj na końcu już ma listki. Pewnie nie widać, ale, ale ma, uwierzcie mi. I po bokach też już coś wychodzi, więc bardzo się cieszę, rośnie fajnie. Więc na pytanie, czy wszystkie rośliny można uprawiać w hydroponice? Ja bym zaryzykował, że tak, wszystkie, ale trzeba rozróżnić sposób podlewania i ilość wody, która stoi w doniczce. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że jak woda nie stoi w doniczce, to nie jest hydroponika. Tak, ale w podłożu hydroponicznym można to uprawiać i, i uważam, że zaryzykuję, że wszystkie rośliny można. Jeśli chodzi o skład podłoża hydroponicznego, bo takie pytanie też było, skład jest, jaki sobie wymarzycie, aby to były drobiny, które będą porowate i będą mogły sprawiać, że woda siłami kapilarnymi będzie podciągana z dołu do góry. Więc leczuza na przykład składa się z pumeksu, lawy wulkanicznej i zeolitu. Takie podłoże ja też sobie robię, ale do tego podłoża dodaję też na przykład keramzyt, który gdzieś mi tam zostanie, seramis, dodaję też perlit. To wszystko działa, nic się nie dzieje z tym, nic rośliny nie, nie narzekają i jest fajnie. Poza tym w podłożu takim zwykłym keramzycie też doskonale rosną rośliny, bo i ta alokazja wielka jest w keramzycie, i awokado jest w keramzycie, i syngonium w keramzycie. I to doskonale rośnie, nic się z tym nie dzieje i uważam, że to też jest dobre rozwiązanie i na pewno polecam dla początkujących seramis, yy, przepraszam, keramzyt, ponieważ jest to najprostsze podłoże. Jeszcze takie było ciekawe pytanie na przykład odnośnie tego, czy korzenie, yy, czy inaczej, czy rośliny hydro, w hydroponice mogą być w mniejszej doniczce niż by były w ziemi, yy, ponieważ mówi się, że w podłożu hydroponicznym mają stały dostęp do wody i dzięki temu nie potrzebują tak dużo korzeni. Jeśli chodzi o pobieranie wody, rzeczywiście te korzenie są w wodzie i mają łatwiej, ale nie tylko korzenie są po to, żeby pobierać wodę, tylko są też po to, żeby, znaczy wodę, powietrze też. Są też po to, żeby roślinę stabilizować. Więc często robię tak, że w hydroponice daję większą doniczkę, ponieważ roślina ma łatwiej w hydroponice, ma stały dostęp wody i u mnie ma tych nawozów dość dużo, więc bardzo szybko te korzenie tam zarastają sobie i stabilizują roślinę. I uważam, że jeśli ma, miałbym komuś doradzać, to bym powiedział, że doniczka musi być dobrana do rośliny, a nie do podłoża. Więc uważam, że tutaj doniczkę trzeba dobrać do rośliny, czyli do wielkości rośliny. Jak ta, ta duża alokazja na przykład, ona jest w doniczce Takiej. Nie wiem, jaka to jest dokładnie, jaki ma rozmiar, ale to jest jakaś piętnastka pewnie. I ona to jest doniczka, którą bym zastosował też w ziemi. I w hydroponice jest takim samym, więc raczej wydaje mi się, że doniczki muszą być takie same i tu, i tu. Jeśli chodzi o, o to, czy korzenie mogą być w wodzie. Na pewno nie na początku, czyli jeśli wsadzacie roślinę, na pewno zawsze o tym wspominam, musi być warstwa separacyjna i na początku, szczególnie jeśli roślina nie przechodzi z hydroponiki do hydroponiki, tylko przechodzi na przykład z bigosu, to korzenie nie mogą być w wodzie, ponieważ po prostu zgniją i, i nic z tego dobrego nie będzie, więc musi być ta warstwa separacyjna, a później rośliny i tak sobie poprzerastają, bo one i tak, te korzenie i tak będą w wodzie. Zobaczcie. Tu korzenie są na dole, one i tak się zanurzą w wodzie, bo, no bo to lubią i, i stoją cały czas w wodzie i się z nimi nic już nie dzieje. Dalej sobie rosną i jest ok. Czy wiek rośliny ma znaczenie? Ma. Dlatego ma, że starsza roślina ma po prostu łatwiej, jest silniejsza, jest mocniejsza i ma łatwiej niż mały maluszek. I teraz w drugą stronę mówiąc, duża roślina ma też dużą masę zieloną, więc zawsze proponuję przy przejściu do hydroponiki chociażby zmniejszyć tą masę zieloną na sadzonki cięte, jeżeli jest taka możliwość, i wtedy roślinie będzie jeszcze łatwiej, ponieważ ma mniej energii potrzebuje do utrzymania tego wszystkiego, co na górze. I maluszki z kolei, jak przesadzamy, one mają ciężko i spotykam się z różnymi, różnie u mnie jest, tak? Jeżeli przesadzam z ziemi do hydroponiki alokazje na przykład, one bardzo często zgubią liście, nawet wszystkie, i później odrastają. Więc trudno powiedzieć, czy jest im źle, no ale tak reagują. Nie wszystkie, bo z hydroponiki do hydroponiki na przykład przesadza się je bez problemu i rosną dalej, nic się z nimi nie dzieje. Dlaczego gniją korzenie? Korzenie gniją dlatego, że mają za dużo wilgoci, czyli mają za mało powietrza w zasadzie, dlatego gniją korzenie. I co z tym zrobić? Kolejne pytanie było, czy jeśli korzenie wiemy, że częściowo są zgniłe, ale już są w korzenie hydroponicznym, czy to przesadzać, czy nie. Więc jeżeli korzenie zaczynają Wam gnić i roślina zaczyna Wam umierać, no to oczywiście, że trzeba próbować ją ratować. I teraz jest wszystko zależne od tego, w jakim stopniu to jest, ten problem istnieje. Czyli jeżeli roślina jest bardzo, bardzo zniszczona na górze, czyli widzimy, że gnije, że usycha i czujemy, że te korzenie, albo widzimy w szklanym naczyniu czy w przezroczystym naczyniu, że korzenie są zgniłe, no to trzeba ją wyjąć i przesadzić. Jeżeli są nowe korzenie, które są bardzo duże i widzimy, że są bardzo duże, wystarczy zastosować, znaczy nie, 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 nie zawsze wystarczy, ale polecam zastosować enzymy, które spowodują, że część tych zgniłych korzeni zostanie przetworzona przez roślinę. Jeżeli jest ich bardzo dużo, no to niestety nic się nie zrobi i no, trzeba raczej ją przesadzić. Można próbować przelewać roślinę, ale z doświadczenia wiem, że to mało się, mało, mało daje. Czy dolewam, czy uzupełniam pożywkę? Jeśli chodzi o, o pożywkę, ja w zasadzie dolewam. Zdarza się tak raz na jakiś czas, że przepłukuję rośliny. Nie lubię tego za bardzo robić, no bo nie chcę tego robić wodą chlorowaną z kranu, tylko wodą odstaną, więc jest to kłopotliwe dla mnie i rzadko to robię, przepłukiwanie roślin. Z reguły dolewam odżywkę i jest im dobrze z tym. Jeszcze na koniec chcę Wam pokazać coś. To co prawda nie jest hydroponika, ale to jest coś pięknego. To jest filodendron z Florence Market. Pokazywałem Wam go całkiem niedawno. Ma już teraz gigantyczne przyrosty, nowe liście. Zobaczcie tutaj różne, różne przyrosty są. Gdzie one są? Gdzieś są. <laughs> Tutaj jest jeden. No jest ich kilka, nie wiem, jakoś mi się pochowały, teraz światło mi to świeci, więc yy, nie wiem, ale tak nowe liście rośnie znakomicie i nieprzesadzany jest, ponieważ był w podłożu yy, odpowiednim dla filodendrona, był już przesadzony. Więc to też jest pewien plus, że kupując roślinę nie trzeba jej od razu przesadzać. Jest jeszcze jedno, to nie, nie, takie pytanie nie padło, ale można uprawiać rośliny w hydroponice bez odpływu. Tak, w słoikach bądź w innych naczyniach, czy, czy w osłonkach. Można takie rzeczy robić. Jest to o tyle kłopotliwe, że po pierwsze nie wolno przelać rośliny, bo nie ma jak za bardzo z niej wylać tej wody. To jest jedna rzecz. I druga rzecz, jeżeli cokolwiek się dzieje z rośliną, to nie jesteśmy w stanie przelać korzeni. Więc to są te minusy. O takiej hydroponice bardzo dużo mówi Magda Wiedźmi Las. Polecam też ten kanał, jest fajny i u niej dużo roślin, roślin rośnie właśnie w takiej hydroponice bez odpływu. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję, że oglądacie. Bardzo dziękuję, że jesteście. Jeżeli podoba Wam się odcinek, to bardzo proszę kciuka w górę. Jeżeli chcecie zasubskrybować, to będzie mi bardzo miło. Jak dacie dzwoneczek, to będziecie widzieli też nowe filmy, które się pojawiają. Bardzo Wam dziękuję za dziś. Cześć, pa!